Wczoraj przeczytałem w internecie, a internet to ponoć dobre źródło wiedzy, w przeciwieństwie do telewizji, która kłamie. <laughs> Przeczytałem w internecie, że święta to czas niezwykły, to czas y, przemyśleń, czas refleksji, e, czas miłości, czas wyjątkowy. Błąd. Tak wygląda wymarłe miasto widmo. I bynajmniej nie jesteśmy w Prypeci, ale jest, jest godzina szósta, po szóstej, a ja idę środkiem drogi, bo nic nie jedzie. Nie ma ludzi. Święta. Święta, drugi dzień świąt wielkanocnych. A ja wchodzę do lasu. Zaczynamy. No i dzień dobry z nad przepięknej Mississippi. W lesie przynajmniej ptaszki śpiewają. Dlaczego błąd? Dlaczego powiedziałem, że święta to nie czas refleksji? Powiem wam tylko, dajcie mi się przebiegnąć troszkę po tym pięknym lesie. Widzimy się za chwilę. Nie no, święta, święta mogą być piękne jak najbardziej. I ten film nie jest bynajmniej o hejtowaniu świąt. I nie mam nic przeciwko. Jeżeli ktoś świętuje, jak najbardziej każdy człowiek ma prawo wierzyć w co chce, wyznawać co chce i świętować co chce i w jaki sposób. Jak najbardziej każdy człowiek ma prawo do bycia szczęśliwym, do, do właśnie celebrowania, do świętowania e, radości, miłości, refleksji nad swoim życiem. Ale dlaczego od święta? <laughs> Dlaczego nie na co dzień? Dlaczego nie każdego dnia? Bo ja niestety obserwuję to co roku i od święta do święta właśnie, od jednego do drugiego, że mm, wyczekujemy tych świąt, y, jako ludzie, czekamy na te święta z utęsknieniem, ponieważ, ponieważ święta to no, ten czas wyjątkowy właśnie. Ktoś nas tak wkręcił, ktoś nam powiedział, że święta są tym czasem wolności, radości, miłości. A kiedy święta mijają, to wracamy do tak zwanej rzeczywistości, do szarości dnia codziennego.
No trochę nie fair moim zdaniem, bo dlaczego tylko celebrujemy te dwa czy ile tam dni tych świąt jest i dlaczego nie możemy być tacy mili, tacy, tacy radośni, tak życzyć wszystkim ludziom dookoła, nawet tym, którym nie znamy. E, piękne, składać piękne życzenia. Dlaczego nie potrafimy tego każdego dnia? Tylko od święta właśnie. I tu leży problem. I tutaj jest y, problem całego świata, jak ja to nazywam. Ja też świętuję. Ja obchodzę właściwie jedno święto. Jedno, jedyne święto, a to święto nazywa się celebracja każdego dnia. Celebracja każdego dnia, cieszenie się każdym dniem życia. Czy to jest niedziela, czy to jest poniedziałek, czy to jest wtorek. Każdy jeden dzień życia. To jest moje święto. Codzienność. To, co dla większości ludzi jest szarością dnia codziennego, dla mnie jest świętem. I myślę, że ten czas refleksji, ten czas przemyśleń, czas miłości, o którym się mówi w czasie świąt, myślę, że warto byłoby sobie to przedłużyć na resztę dni, na pozostałe dni, bo co z tego, że święta się skończą i my wrócimy do tak zwanej normalności i będziemy wyczekiwać kolejnych świąt, żeby komuś złożyć życzenia. Coś tu jest nie tak. No, zostawiam was z takimi przemyśleniami, żebyście sobie to przeanalizowali po swojemu. A propos życzeń, już mniejsza z tym, że otrzymuję zawsze z automatu, jak z karabinu maszynowego. Jestem atakowany na Messengerze na przykład, na Facebooku przez ludzi, którzy przez cały rok milczą. Nie mamy żadnej relacji właściwie, a potrafią się odezwać tylko <laughs> w dniu świąt i mało, że potrafią się odezwać. Ha, żeby jeszcze się odezwali, ale oni po prostu wklejają gotowce, jakieś tam śmieszne obrazki, wierszyki, et cetera. Ale są też ludzie, którzy potrafią złożyć fajne życzenia i wczoraj dostałem właśnie takie życzenia od Mateusza Słodziana. Pozdrawiam serdecznie. I to były naprawdę najlepsze życzenia, jakie dostałem z okazji świąt wczoraj. Mateusz nie dość, że nie wkleił mi żadnego obrazka, to wysłał wiadomość głosową do mnie, typowo do mnie. Czasami rozmawiamy z Mateuszem, nie znamy się jeszcze osobiście, ale mniejsza z tym. Czego Mateusz mi życzył? Między innymi tego, żeby w tym moim całym działaniu internetowym, żeby ludzie bardziej doceniali to, co tworzę, to, co, to jaki mam przekaz. I to były moim zdaniem przepiękne życzenia, za które podziękowałem Mateuszowi i dziękuję teraz. <laughs> I to są życzenia. To są życzenia. Nie jakieś tam alleluja i do przodu wesołego jajka mokrego i <laughs> życzcie, jeżeli już komuś składacie życzenia, to róbcie to każdego dnia. I róbcie to z serca, a nie przeklejając kolejne wierszyki. Także świętujmy. Zaczął się piękny dzień. Dzisiaj mamy poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziałciunio. Dzień, który przez większość ludzi jest znienawidzony, ale dzisiaj będzie dniem pięknym, bo dzisiaj jest poniedziałek wielkanocny. Ale jutro się zacznie powrót do, do rzeczywistości. Ja wam życzę nie z okazji świąt, tylko z okazji poniedziałku. Życzę wam wszystkiego pięknego i przede wszystkim mądrych i wartościowych przemyśleń, bo my się gubimy jako ludzkość, gubimy się w tym świecie, żyjemy właśnie od świąt do świąt, od piątku do piątku, od weekendu do weekendu i warto się czasami zatrzymać w tym biegu, wysiąść z tego pędzącego pierdolino i <laughs> zastanowić się nad życiem, przeanalizować sobie pewne sprawy, czy to, co robię, jest w porządku ze mną właściwie, to, co czuję w środku, czy to jest, czy tak ma wyglądać moje życie, czy ja mam żyć od święta do święta, wyczekiwać, a między tymi okresami zapieprzać i właściwie nie żyć. Kurczę, ale mnie oświeciło. <laughs> I właściwie nie żyć życiem, tylko przez nie przenikać, przebiegać, a życie właściwie zostaje obok nas. Kolejny filozoficzny materiał wideo z lasu dzisiaj. Cóż, tak bywa. Bywa i tak. Jeszcze raz. Wszystkiego zielonego, wszystkiego pachnącego lasem. <laughs> Miejcie się dobrze. Ja biegnę jeszcze. Biegnę pobiegać, biegnę pobiegać. Biegnę do domku. Trzymajcie się do następnego materiału. Wideo z lasu. O, słyszycie? Zaczęło się nawoływanie wiernych.
Idźcie, jeżeli musicie oczywiście. Jeżeli macie ochotę. <laughs> O, nie jeżeli musicie, tylko jeżeli macie ochotę. Tylko jeżeli dzisiaj chcecie podziękować Bogu yy, za te jajka, za te wspaniałe śniadanie i za wszystko inne, róbcie to codziennie. Bądźcie wdzięczni każdego dnia. Za wszystko. Nie w niedzielę. Nie jak zadzwonią dzwony. Codziennie. Kończę już na serio. Pozdrawiam z koleżanką Brzozą.